Siema, siema widzowie, moi kochani drodzy. Bardzo dziękuję za 100 subskrypcji. Mamy aktualnie ich 101. I tylko tutaj szybko sobie poprawiam dom, ale zaraz przechodzimy do prawdziwego tematu tego filmu. I chcę bardzo podziękować za to, że wbiliśmy te 100 subskrypcji. Lecimy jak burza. Teraz dobijamy, widzowie. No co, ten. Jakoś z 250, nie? 250, widzowie, subskrypcji. A dziś, w dzisiejszym odcinku, dobra, wiadro jak zawsze na początek. Dobra, piękne wiadro zrobiłem. To w dzisiejszym odcinku moim celem jest zdobycie wszystkich możliwych rud, które są w Minecrafcie, w tym deep slate'owe. Tak, zamierzam zdobyć deep slate'ową rudę emeraldu, czyli najrzadszą rudę w grze. Czy... Nie no, ja jestem... Widzowie, czajcie, ja miałem te trzy Ancient Debris i myślałem, że sobie ułatwię życie, nie? A to wyszło, że ja to przepaliłem już w netherite scrapy. Mam tu coś może? Nie ma. Dobra. Tam jest nasza budowla, jak ktoś nie wie, skąd ona tam się wzięła, to no po prostu zachęcam wtedy do obejrzenia moich poprzednich odcinków. A myślałem, że w sumie, ale dobra, nie będę psuł budowli, bo to by źle wyglądało. Wydupiaj mi! Dobra, co się ze mną dzieje, widzowie? No. Dobra. Jezus Maria. Dobra. Ej, albo ja jestem upośledzony, albo są lagi, nie? Dobra, pierwsza ruda, widzowie. Bomboklat. Dup, dup, dup i dupna. Dobra, wezmę sobie nawet więcej tego, nie? Czemu by nie w sumie? Dobra, gdzie możemy zrobić nasze miejsce na nasze rudy? Ała. Dobra. Mam pomysł. To bardzo głupi pomysł. To będzie zabawnie wyglądać, ale dobra.
No, upośledzony jestem, czy co? Dobra, pierwsza ruda, widzowie. Film trwa już 3 minuty, ale to przez to, że dziękowałem wam za 100 subów i w ogóle. Ty, miałem tu żelazo, nie, nie, nie. Szukaj, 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 chłopie. Oho, ciebie to tylko ciebie brakowało. Dobra, ja naprawdę mam problemy z graniem w tą grę, nie? No. Gruby. Dobra, robię cięcie, widzowie. No, widzowie, mam dwie następne rudy. Jest to copper oraz jest to iron. Dobra, to źle wygląda. Oj. Dobra, mamy dwie rudy już. Znaczy trzy, przepraszam. Nie. Dobra, nie potrzebuję tego. No to ja się skopuję, nie? I idę szukać jakiegoś złota. Redstone'u, lapisu. Dobra, robię cięcie. Ej, dobra, widzowie, skopałem się do tego mineshafta, tu dobrze pamiętam lapis lazuli. To z chęcią przyjmę. I zamurujemy to stone'em. Dla beki. Na bombę! Ała. Dobra, cięcie. Moja ukochana piosenka Minecrafta teraz. Dobra, widzowie, znalazłem diamenty. O, nawet więcej tego. O, lawa. Redstone. Deepslate'owy. W tym rzecz, że ja potrzebuję też zwykłego. Zwykły diament, ja pierniczę. I gold, tego nie zauważyłem nawet.
Dobra, tam też jest gold. I Diamondos kolejny, to zaraz się po to pójdzie, tylko tego golda weźmiemy. Jezu, widzowie, zwykłe rudy. Dobra, widziałem to dobrze. Dobry mam wzrok. Nie idź mi tym zombiakiem tu. Widzowie, jest mocno, nie? Ruda Tfu, ruda, geoda ametystowa. A jakie dodże, jakie dodże. Ła! Tak, cyk, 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 cyk. Dobra, wydupiaj. Kurde, słoik z ogórkami kiszonymi, ale łopa. Dobra, żartowałem. Ej, yo, ile tych diaksów tu jest, nie? Dlatego gram na jeden. No. E! No dobra, ja jestem ułomny, nie? Dzisiaj, widzowie, ja nie umiem grać w tą grę. No i ile ty masz życia, że mi przeżywasz takie rzeczy, nie? Dwa creepery. Dobra, cięcia. Dobra, widzowie, wyszedłem. I można stawiać. A tutaj postawimy to tak w deep slate'cie, żeby to lepiej wyglądało. Przepraszam za moją rękę. Ja nie jestem przyzwyczajony. Nie. Błagam, żebym ja miał deep slate jeszcze. Dobra, robię cięcia. Dobra, widzowie. Okazało się, że mam trochę deep slate'u. A jak deep slate, to i Ten. To i następne rudy. No kolejna kochana muzyka z Minecraft. Mamy tak. Au. Zwykłą węgla, zwykłą miedzi, zwykły iron. A. Okej. Dobra, nie było tematu. Co jeszcze tutaj potrzeba? Deep slate. A, dobra. Teraz będzie wyprawa do... No co, Netheru, nie? No dobra, no, lecimy, nie? Dobra, ile ja... Chłopie, jak ktoś oglądał poprzedni odcinek, to wie, skąd mam te rzeczy, nie? Dobra, może odcinek nie będzie taki długi, to bardzo dobrze. Jeżeli odcinek nie będzie aż tak długi, to świetnie, bo ten... Dobra, kordy. Y65. Już 60. O! Czy ja mam ten żelazny kilof? Dobra, mam. Nie! Proszę, wszystko tylko nie ghast. Jest! Mamy to. Dobra.
Dobra, robię cięcie, widzowie. Dlatego godzinę szukam. Nie wiem, widzowie, jakim cudem, ale znalazłem aż cztery rudy, no, tego pięknego cacka i jakimś cudem znalazłem to i to. Więc no, potężnie się zapowiada. Szóstka. Można rudy. A, ej, nie, bo ja nie mam jeszcze wszystkiego z Netheru. Bo ja będę musiał jeszcze po Nether Goldy ma pójść, nie, widzowie? Dobra, szybko po ten Deep Slate. W ogóle to się przepali teraz. Gdzie ja zostawiłem Deep Slate? Tu mam Deep Slate. To ja będę musiał jeszcze tam dobudować jedno miejsce. Pyk. I pyk. Widzowie, już tyle rud. I właśnie, ja muszę jeszcze. Ty normalny, ty normalny, ty normalny. Ty, ty. Ej, dobra, to jest, widzowie, mega ciężkie. Nie, węgiel jest, dobra, robię cięcie kolejne. Dobra, widzowie, znalazłem to, to, to. I jeszcze tą, no, rudę golda z ten. No wiecie, z Netheru. Więc naprawdę fajnie. Nie, jestem połamańcem. Dobra, robię cięcie. No i teraz w tym momencie nie pozostało mi nic innego niż po pierwsze postawienie Nether Gold Ore i po dwie równie. A nie, przepraszam. Kurde, musisz mnie straszyć tym Endermanem? Dodaj jeszcze jedna rzecz. To zrobię cięcie. Dobra, widzowie. Szukam, nie? Dobra, się tu. What? Emerald ore. Fajnie.
Dobra, cięcie. Nie wiem, widzowie, kopię, nie? Kopię się, kopię i kopię. I szukam najrzadszej rudy. Deep Slate Emerald Ore. Nie wierzę. Mamy to. Let's go. Dobra, wychodzimy. Cięcie. Widzowie, mamy to. I oficjalnie mogę postawić. Mamy i najrzadszą rudę. Dobra. Dzięki bardzo za oglądanie. Jeszcze raz bardzo dziękuję za 100 subskrypcji. Mamy wszystkie rudy. Więc no naprawdę fajnie. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Pa, pa, widzowie. Dobra, jeszcze jedno wiadro. Dobra. Nie no, jeszcze jedno, za mało. Au. Dziękuję bardzo. Pa, pa.